Ja zostałam wydelegowana, ponieważ to już jest mój drugi program EOG, więc jako seniorka <laughs> zostałam tu wydelegowana. Okej, dobrze. O tym, że podręcznik bardzo gruby i nieprzyjemny, mam dla wiadomość musi. I też, że w momencie, kiedy bierzecie za wypełnienie wniosku, czy to pełnego, czy wstępnego, to radzę zrobić tak, żeby sobie z pytaniami pomysł i nie zaczynać od razu, się nie zapisało, ładnie strukturę wstępnym. To dla nas jest istotne na tym pierwszym etapie. Jesteśmy ciekawi, jakim jesteście organizacji. We wniosku pytania osiągnięcia, nie? Żeby ze strony internetowej, gdzie jest wszystko od powstania, że się pod tym kątem, co w doświadczeniu waszej organizacji sprawia, że jesteście dobrą organizacją do zrobienia właśnie tego, o czym będziecie pisać. Organizacja się robieniem, wspieraniem, że się pisze wszystkie CV tylko pod konkretne miejsce pracy. Druga rzecz, bardzo dokładnie pytamy, dlaczego uważacie, że właśnie teraz trzeba zrobić? I to sobie organizacji, żeby trochę zobaczyć, jak zarządzacie. Czy to jest organizacja jednoosobowa, czy trzyosobowa, czy to już to nie znaczy, że preferencje do księgowe. Zobaczyć, na ile jesteście przygotowani do tego, żeby zarządzać tym projektem. Jest wybieracie tak, czy małe wnioski, czy duże. I wam się pokazuje jakby pierwsza strona tego wniosku. I warto zauważyć, że nasze wnioski mają zakładki. Czyli jest kilka takich stron, przez które przejść. Jak wypełnicie pierwszą stronę, to musicie się przekliknąć na górze, na zakładkę, na drugą, na widzę tych, które są tam pod. Ja dlatego mamy cztery te zakładki. I to wygląda w ten sposób, że wypełniacie pierwszą zakładkę i naciskacie zapisz, żeby wam nie zniknęło to, co było w pierwszej zakładce. I na górze macie też obok zapisz taki fajny guziczek, który się nazywa zapisz i sprawdź poprawność. I to jest absolutnie mój ulubiony guziczek, bo on, jeśli go naciśniecie, to on wam pokazuje, których punktów nie wypełniliście albo gdzie wam się coś pomyliło. I to na przykład przy budżecie, jeśli coś źle wypełnicie, będzie za mały wkład własny, to wtedy ten system wam zakrzyczy na czerwono, że tu się coś w tym punkcie nie zgadza, więc to jest bardzo przydatna przydatna funkcja. Te zapisz i sprawdź poprawność na górze to są wasze robocze guziczki. Samo zapisanie wniosku nie oznacza, że go złożyliście. Żeby złożyć wniosek, proponuję zrobić tak. Zapisz i sprawdź poprawność. Nie krzyczy, nic na czerwono nie ma. Wtedy zjeżdżamy na dół strony i dopiero mówimy, naciskamy guzik złóż. To jest zupełnie inny guzik niż zapisz. Więc dlatego o nim mówię, bo też wniosku, no to może to jest oczywiste, ale warto. Używać bardzo dużo skrótów, bo nie wszyscy eksperci znają wszystkie skrótowce, nazwy wszystkich instytucji, więc czasem warto napisać krótsze zdanie, ale jednak napisać pełną nazwę instytucji, czy miejsca, czy organizacji. Oczywiście wybieramy ekspertów tak, żeby oni się znali na konkretnym obszarze tematycznym, ale nie znają się konkretnie na waszej miejscowości prawdopodobnie, na waszej specyfice, więc musicie postawić na maksymalną komunikatywność, czyli generalnie trzeba im ułatwiać zrozumienie, o co wam chodzi, a nie utrudniać. Takie skrótowce przy czytaniu potrafią być bardzo nieprzyjemne, też mogą zwyczajnie wkurzyć. A też nie chcemy wkurzyć eksperta, który czyta nasz wniosek. Tak chcemy, żeby był do nas dobrze nastawiony. To, co mówiłam, żeby korzystać z edytora tekstu, dlatego my wywieszamy na stronie wzory naszych wniosków, żebyście wy sobie spokojnie mogli w Wordzie wypełnić, 5 osób w organizacji kolejno przeczytać, poprawić i tak dalej. I dopiero jak już uznacie, że to jest super, to zaczynacie wklejać do systemu internetowego. Też mam taką sugestię, żeby nie robić tego w ostatnich 24 godzinach przed deadline'em. To jest 12 w dzień, a nie 12 w nocy. Mimo to, że nie jest to środek nocy, jest wyjątkowo dużo takich, komuś nagle się prąd odcięło, albo internet przestał działać, albo zapomniał, gdzie jest ten guzik. Proponuję, żeby tak ze 2 dni wcześniej spróbować złożyć ten wniosek. Może się uda, no bo jakby macie czas do końca marca jeszcze na pisanie, to nie jest długi wniosek. Więc wydaje mi się, że powinno się udać. Trzeci punkt, dosyć ważny, chociaż chyba rzadko stosowany. Kto kompletnie nie ma cioci, siostrze, córce i spytajcie, co ona z tego zrozumiała, co się tam napisali. Bo generalnie wniosek musi być taką skończoną historią, tak? Opowiadacie, co się ma wydarzyć, dlaczego akurat wy będziecie w tym brali udział, będziecie liderami i jakby chodzi o to, żeby osoba, która nic o was nie wie i o waszej organizacji, dała się przekonać dzięki temu, co napisaliście, że to jest naprawdę ważne i że to trzeba zrobić. Więc pokazanie wniosku komuś, kto nie jest z wami od lat w organizacji, jest bardzo fajny, bo może na przykład zadać takie proste pytanie, a jak to się łączy z tym? Jak to wynika z tego? Bo może się okazać, że Wy tak siedzicie w temacie, że używacie już skrótów myślowych. Czegoś, co jest dla was oczywiste, a dla kogoś z zewnątrz, czyli eksperta też, może nie być aż takie oczywiste, albo ekspert może uznać to wręcz za błąd, że wy nie przeprowadzacie całego rozumowania, tak? Że idziecie na jakieś skróty. No i i też fajnie by było w momencie, kiedy uzasadniacie, dlaczego chcielibyście to a to zrobić, na przykład w Rzeszowie, żeby nie powoływać się na przykład, nie wiem, na procent osób, które brały udział w ostatnich wyborach w skali kraju. Bo to nie ma aż takiego znaczenia dla Rzeszowa. Lepiej napisać, co się w Rzeszowie ostatnio wydarzyło, co powoduje, że wy uważacie, że taki a taki projekt tutaj będzie miał sens. Więc jeżeli macie jakieś takie dane dotyczące, to naprawdę trochę nie ma sensu, bo to też będzie pokazywało, że te dane troszeczkę się nie łączą z tym, co potem jest w tym wniosku napisane, a nie o to nam chodzi. Teraz, co dokładnie będziecie musieli opowiedzieć we wniosku wstępnym? To numer jeden, jeden z najważniejszych punktów to jest charakterystyka wnioskodawcy, czyli to właśnie jest ta wasza opowieść o tym, co wy już umiecie, co dobra jest taka dla młodych organizacji, że jeżeli mamy taką właśnie organizację, która ma dopiero rok i nie ma jeszcze bardzo wielkich osiągnięć, została założona przez doświadczone osoby, to to napisać. My co prawda działamy rok, ale nasza założycielka od 10 lat specjalizuje się w tym a tym, a nasz współzałożyciel zrobił to, to i to. I my partnerzy. Partnerzy fajnie było, żeby móc uzasadnić właściwie, do czego oni są potrzebni, bo jeżeli oni są do ozdoby, to od razu mówię, że szkoda sobie tyle kłopotów brać na głowę. Czyli w tym punkcie o partnerze warto napisać, co on takiego umie, czego wy nie umiecie, mówiąc krótko, co on takiego, czego wy nie jesteście w stanie wznieść i jak to pomoże, które macie na myśli. We wniosku wstępnym wybieracie, jest to decyzja nieodwracalna, więc trzeba ją dobrze przemyśleć. Deklarujecie, czy chcecie być wpisani w obszar pierwszy, drugi i trzeci. I wiemy oczywiście, że tak jak to w życiu, bardzo często trudno tak powiedzieć, bo człowiek jest trochę na granicy między pierwszym a drugim albo drugim a trzecim. Wy musicie podjąć tę decyzję, co jest dla was najważniejsze, które działania są jakby wiodące w tym projekcie i na tej podstawie decyzja jest punkt ocenia, że pasuje do obszaru tematycznego, to stawiam wam 0 punktów i już was dalej nie oceniam. Więc to naprawdę warto przemyśleć. Warto też przemyśleć pod tym kątem, tak jak widzieliście, w każdym z obszarów tematycznych jest inny priorytet. Czyli za inne rzeczy można dostać ten jeden dodatkowy punkt, który czasem może zdecydować o tym, czy się dostanie dotację, czy się jej nie dostanie. Więc to jest taka dosyć poważna decyzja. Można ją z nami skonsultować, ale tak naprawdę to wy musicie zadecydować, no bo jakby wy wiecie, co jest dla was najważniejsze. Krótki opis projektu. To jest taka wizytówka projektu, w której warto zawrzeć te najważniejsze informacje, to znaczy co chcecie zrobić, po co, dlaczego uważacie, że to jest potrzebne. To jest taka pierwsze zetknięcie eksperta z tym, co wy wymyśliliście i na tej podstawie troszeczkę on ocenia, czy wy pasujecie do tego obszaru, czy nie. I teraz uzasadnienie potrzeby podjęcia działań to jest tak naprawdę w tym wniosku wstępnym jeden z najważniejszych punktów, oprócz charakterystyki wnioskodawcy, dlatego że tutaj jest jakby cała wasza wiedza o tym, co wy wiecie o swoim środowisku, o jego potrzebach i czy wiecie, w jaki sposób chcecie na nie odpowiedzieć. My we wniosku wstępnym nie pytamy was o działania, to będzie dopiero we wniosku pełnym, czy jakby w uzasadnieniu potrzeby podjęcia działań wy możecie się wykazać wiedzą i pomysłami na temat tego, co chcecie zrobić. Więc bardzo was proszę, żeby ten punkt potraktować poważnie. I też na przykład częsty problem jest taki, że chcemy coś zrobić, bo uważamy, że to jest potrzebne, ważne, a trochę nie zauważamy, że na przykład jest ktoś w okolicy, kto robi coś bardzo podobnego, więc też warto sprawdzić, rozejrzeć się dokładnie w regionie, czy rzeczywiście to, co wy macie zamiar zrobić, to jest pierwszy raz absolutnie i nikt nigdy wcześniej tego nie robił, czy jednak ktoś już coś robił i może na przykład warto wykorzystać jego doświadczenie albo wręcz poprosić go, żeby był waszym partnerem, jeżeli już coś na ten temat wie. Produkty i żeby on się łączyły z tym punktem uzasadnienia potrzeby podjęcia działań, że jakby też troszeczkę widzimy, jaki jest wasz tok myślenia, tak? Dlaczego chcecie coś zrobić, co chcecie mniej więcej zrobić i co z tego ma wyniknąć. Planowane działania będziecie szczegółowo opisywać dopiero we wniosku pełnym, ale tak naprawdę, żeby uzasadnić potrzebę działań i opisać produkty i rezultaty, wy musicie mieć to wszystko wymyślone. Tak naprawdę, pisząc wniosek pełny, wy musicie mieć wymyślony projekt łącznie z budżetem, ale nie opisujecie nam tego projektu. Znaczy, myślę, że to będzie po prostu dla was łatwiej, jeżeli wewnętrznie wszystko, co dotyczy tego projektu, przed pisaniem wniosku wstępnego, tak żeby pokazać nam te najważniejsze kawałki, ale jakby sami żebyście już widzieli ten duży obrazek. Wtedy naprawdę będzie wam dużo łatwiej to po prostu zrobić. Nowatorstwo nie jest absolutnie obowiązkowe w naszych projektach, nie jest wymagane, nie jest tak, że jak ktoś powie, że jego projekt nie jest nowatorski, to nie ma już żadnych szans. To jest taki jeden dodatkowy punkcik za to, że ktoś robi coś, czego nikt do tej pory nie zrobił w Polsce, albo robi coś pierwszy raz dla danej grupy docelowej, czego nikt wcześniej nie zrobił. Też bym uważała z chwaleniem się tym nowatorstwem i warto wcześniej sprawdzić, czy rzeczywiście naprawdę nikt tego nie zrobił, bo jak wam ekspert <laughs> wypatrzy, że mówicie, że jesteście nowatorscy, a jednak on zna parę przypadków, że ktoś coś takiego robił, no to troszeczkę tracicie w jego oczach. To nie jest tak, że on was dyskwalifikuje, ale powie, że trochę się przechwalacie na wyrost. Więc z tym nowatorstwem naprawdę bym uważała i też nie przejmowała się tak strasznie, bo to naprawdę nie jest wymagane. Co do rozwoju instytucjonalnego, to we wniosku wstępnym tylko deklarujecie, czy będziecie chcieli z niego korzystać. I dopiero we wniosku pełnym będziecie opisywać. To samo z harmonogramem piszecie właściwie, ile miesięcy ma trwać wasz projekt. Tyle na razie ujawniacie we wniosku wstępnym. I w budżecie też pokazujecie tylko, jakiej wysokości dotacji byście chcieli i ile będzie wynosił wkład własny. Ale też tak samo jak z produktami i rezultatami, radzę ten budżet zrobić na tym etapie dla własnej swojej wiadomości, dlatego że kwota, którą wpiszecie we wniosku wstępnym, już zostaje automatycznie we wniosku obszarem tematycznym, tak samo z budżetem, nie możecie zmienić. Nie możecie zmienić budżetu, nie możecie zmienić długości trwania projektu. Czyli jakby to też przemawia za tym, żeby sobie wszystko przemyśleć wcześniej przy wypełnianiu wniosku wstępnego. Okej, dobra, to chyba zdążyłam. <laughs> Oczywiście bardzo zachęcamy do składania wniosków. Wszystkich.
Dobrze, mieliśmy podsumowanie tych warsztatów. Łukasz Kotulak, dziękuję za uwagę.